Czy miałeś kiedyś chwilę, kiedy niezależnie od tego, jak bardzo się starałeś, wszystko wydawało się być przeciwko tobie? Tak jakby po każdym kroku w stronę celu natychmiast następowała blokada. Być może próbowałeś wszystkiego: wyznaczania celów, wizualizacji pożądanej przyszłości, a nawet stosowania prawa przyciągania, ale rezultaty po prostu nie pojawiają się. Jeśli brzmi to znajomo, nie jesteś sam. Wiele osób doświadcza tej samej frustracji, ale większość nie zdaje sobie sprawy, że można dokonać niewielkiej korekty, czegoś prostego, ale potężnego, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki wszechświat reaguje na ciebie. A to dostosowanie nie polega na robieniu więcej, ani na większym wysiłku. Tak naprawdę chodzi o zrobienie czegoś innego, zmianę sposobu, w jaki się czujesz, szczególnie w trudnych chwilach. Prawo przyciągania, szeroko rozpowszechniane przez autorów takich jak Rhonda Byrne, w bestsellerze Secret uczy, że to, na czym skupiamy naszą uwagę, rozszerza się. Nasze myśli i emocje są jak magnesy, które przyciągają więcej tego, co wibrujemy. Kiedy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, łatwo wpaść w cykl frustracji, niepokoju i wątpliwości. I właśnie w takich momentach energia, którą emitujesz, nie jest dostosowana do twoich pragnień. Ale co jeśli powiem ci, że istnieje technika, mały gest, który może wyregulować twoje wibracje, nawet w najtrudniejszych sytuacjach? Coś, co podniesie twoją energię i sprawi, że wszechświat ponownie sprzymierzy się na twoją korzyść. Właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Pokażę ci, jak prosta zmiana emocjonalnego skupienia może zmienić twoją rzeczywistość. Teraz, gdy rozumiemy problem i że istnieje skuteczne rozwiązanie, zagłębmy się w prawo przyciągania, rozumiejąc, jak ono działa i dlaczego często wydaje się, że nasze pragnienia się nie manifestują. Prawo przyciągania opiera się na prostej, ale głębokiej zasadzie. Podobne przyciąga podobne. Wszystko we wszechświecie jest energią, łącznie z naszymi myślami i emocjami. Każdy z nich emituje częstotliwość, która przyciąga do naszego życia zdarzenia i okoliczności, które są w harmonii z tą częstotliwością. Kiedy jesteś w pozytywnym stanie radości, nadziei i wdzięczności, przyciągasz sytuacje, ludzi i doświadczenia, które odzwierciedlają te same emocje. Jest też odwrotnie. Kiedy czujesz się sfrustrowany, niespokojny lub pesymistyczny, twoje emocje wibrują z niższą częstotliwością. A ta wibracja z kolei przyciąga do twojego życia sytuacje, które utrwalają te negatywne uczucia. To cykl, który może wydawać się nieunikniony. Kiedy czujesz się źle, wszystko wokół ciebie wydaje się iść nie tak, co jeszcze bardziej wzmacnia twoje negatywne emocje. I w tym miejscu wiele osób zmaga się z prawem przyciągania.
Tym, co może być mylące dla tych, którzy zaczynają rozumieć to uniwersalne prawo, jest to, że reaguje ono nie tylko na świadome pragnienia, ale także na stan emocjonalny, w jakim się znajdujesz. Wyobraź sobie, że chcesz przyciągnąć obfitość finansową. Robisz wizualizację, myślisz o pieniądzach, jakie chciałbyś mieć, ale jednocześnie martwisz się rachunkami, które musisz zapłacić. To zmartwienie wywołuje wibrację niedoboru i dokładnie to odzwierciedla wszechświat. Więcej powodów do zmartwień o pieniądze. Koncepcja ta została szeroko zbadana przez Esther Hicks, przekazicielkę nauk Abrahama, jednego z najbardziej wpływowych głosów prawa przyciągania. Esther często mówi o znaczeniu podniesienia naszego stanu emocjonalnego, aby był w zgodzie wibracyjnej z tym, czego pragniemy. Według niej kluczem do skutecznego wykorzystania prawa przyciągania jest znalezienie sposobów na poprawę naszego stanu emocjonalnego, zanim sprawy zaczną się manifestować fizycznie. Innymi słowy, nie musisz czekać, aż twoje życzenie się spełni, aby czuć się dobrze. Raczej to właśnie teraz, gdy czujesz się dobrze, pozwalasz wszechświatowi działać na twoją korzyść. Ale co to naprawdę oznacza? Oznacza to, że nasze pragnienia manifestują się nie wtedy, gdy je wizualizujemy lub mówimy o nich, ale kiedy wibrujemy z częstotliwością, w której już je mamy. Jeśli chcesz miłości, musisz czuć się kochany. Jeśli chcesz odnieść sukces, musisz czuć się pewnie i odnieść sukces. Prawo przyciągania reaguje na dominujący stan emocjonalny, a nie na słowa, których używasz lub cele, które wyznaczasz. Jednak nawet rozumiejąc tę koncepcję, naturalne jest, że są chwile, kiedy trudno jest utrzymać wysokie wibracje. Wszyscy stawiamy czoła wyzwaniom, zmartwieniom i obawom. I właśnie w tych momentach niskiej energii może wystąpić negatywny cykl. Próbujesz skupić się na tym, czego chcesz, ale nadal pojawia się uczucie wątpliwości i frustracji, tworząc barierę wibracyjną między tobą a twoimi pragnieniami. Dlatego wielu ekspertów, jak na przykład Joe Vitale, podkreśla, że prawo przyciągania nie jest magicznym narzędziem, które przynosi rezultaty bez emocjonalnego wysiłku. Konieczne jest konsekwentne pielęgnowanie pozytywnych uczuć. Oznacza to, że świadomie podchodzisz do swoich myśli, a zwłaszcza emocji. Zamiast czekać na idealne warunki, aby czuć się dobrze, musisz stworzyć to dobre samopoczucie w teraźniejszości, niezależnie od okoliczności. Teraz, gdy mamy głębsze zrozumienie, jak działa prawo przyciągania i dlaczego nasze myśli i emocje kształtują naszą rzeczywistość, następnym krokiem jest identyfikacja przeszkód, które często uniemożliwiają nam manifestację naszych pragnień.
Nawet ci, którzy rozumieją prawo przyciągania, często mają trudności z jego skutecznym zastosowaniem. Przyjrzyjmy się, czym są te blokady i dlaczego są tak powszechne. Teraz, gdy już rozumiesz, jak działa prawo przyciągania i jak reaguje na twój stan emocjonalny, pojawia się ważne pytanie. Dlaczego zatem tak wielu ludzi ma trudności z manifestowaniem swoich pragnień? Nawet ci, którzy znają prawo przyciągania, często czują się sfrustrowani, jakby blokowała ich jakaś niewidzialna przeszkoda. Prawda jest taka, że te przeszkody są częstsze niż nam się wydaje, a większość z nich ma związek z tym, co dzieje się w naszych umysłach i sercach. Jedną z najczęstszych przeszkód jest cykl negatywnych myśli i wątpliwości. Kiedy zaczynasz mieć wrażenie, że nie wszystko idzie zgodnie z planem, naturalnym jest, że twój mózg przechodzi w stan czujności. Ten stan generuje myśli typu: a co jeśli to nie wyjdzie, może to nie będzie dla mnie, lub nie jestem w stanie spełnić swoich pragnień. Te myśli są potężne, ponieważ nawet jeśli próbujesz skupić się na tym, czego chcesz, stale wysysają twoją energię, tworząc blokadę wibracyjną między tobą a twoimi celami. Kolejną przeszkodą jest brak prawdziwej wiary. Autor i ekspert do rozwoju osobistego Bob Proctor mówi o znaczeniu dostosowania naszej podświadomości do naszych pragnień. Nie ma sensu pragnąć sukcesu, obfitości czy miłości, jeśli w głębi duszy żywisz ograniczające przekonania, które mówią inaczej. Przekonania te, często zakorzenione w dzieciństwie, mogą powodować rodzaj wewnętrznego konfliktu. Chcesz czegoś, ale jednocześnie wierzysz, że na to nie zasługujesz lub że nie jesteś w stanie osiągnąć tego celu. Konflikt ten stwarza opór i utrudnia przepływ energii, który umożliwiłby manifestację. Dodatkowo wielu z nas wpada w pułapkę skupiania się na tym, czego brakuje, zamiast na tym, co już mamy lub co jest w drodze. Kiedy ciągle martwisz się tym, czego nie masz, czy to pieniędzmi, zdrowiem, czy związkiem, w rzeczywistości wzmacniasz ten brak. Pamiętaj, że prawo przyciągania reaguje na wibracje, które wydzielasz. Jeśli wibrujesz w niedostatku, wszechświat ci to odwdzięczy. Proces ten może być nieco subtelny, ale ma niesamowitą moc. Koncentrowanie się na braku nie tylko obniża wibracje, ale także wzmacnia poczucie bezsilności. Zaczynasz czuć się tak, jakbyś był zdany na łaskę okoliczności i nie miał kontroli nad własną rzeczywistością. Im bardziej się tak czujesz, tym trudniej jest przerwać ten cykl. Teraz, gdy rozumiemy typowe przeszkody blokujące przepływ pozytywnej energii, następnym krokiem jest znalezienie sposobu na ich pokonanie. Na szczęście istnieje prosta i skuteczna technika, która może zmienić tę dynamikę.
Nawet jeśli wydaje się, że wszystko idzie nie tak, ta technika może całkowicie zmienić sposób, w jaki wszechświat reaguje na ciebie. Porozmawiajmy o tym dalej. Teraz, gdy rozumiemy przeszkody, które uniemożliwiają nam manifestację naszych pragnień, pojawia się pytanie, jak możemy pokonać te bariery? Kiedy wydaje się, że wszystko się rozpada, jak zmienić nasze wibracje, aby wszechświat znów zareagował pozytywnie? Odpowiedź kryje się w czymś bardzo prostym, choć często niedocenianym – wdzięczności. Wdzięczność to jedna z najpotężniejszych praktyk, jakie możesz zastosować w swoim życiu, jeśli chodzi o podnoszenie wibracji. Louise Hay, autorka książki You Can Heal Your Life, jest wielką zwolenniczką tej techniki. Twierdzi, że praktykując wdzięczność, zmieniasz swoją perspektywę, oddalając się od tego, co złe i skupiając się na tym, co już jest dobre w twoim życiu. Robiąc to, natychmiast zmieniasz swoje wibracje. Ale jak dokładnie działa wdzięczność? Kiedy koncentrujesz się na problemach lub rzeczach, których brakuje, wibrujesz na częstotliwości braku. To jakby powiedzieć wszechświatowi, że się martwisz, czujesz się niepewnie lub jesteś niezadowolony. I jak już się dowiedzieliśmy, prawo przyciągania reaguje na tę energię, dając ci więcej powodów, aby się tak czuć. Kiedy skupiasz się na tym, co już masz i czujesz za to prawdziwą wdzięczność, w efekcie mówisz wszechświatowi: mam dość, jestem wdzięczny. To podnosi twoje wibracje i sprawia, że w twoim życiu pojawia się więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Choć brzmi to prosto, okazywanie wdzięczności, gdy wszystko idzie nie tak, może być wyzwaniem. W końcu, jak możesz odczuwać wdzięczność, gdy borykasz się z trudnościami finansowymi, problemami zdrowotnymi lub skomplikowanymi związkami? Kluczem jest zacząć od małych rzeczy. Nawet w obliczu przeciwności losu zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Może to być twoje zdrowie, dach nad głową, gorący posiłek, a nawet po prostu życie. Kiedy zaczynasz być wdzięczny za te małe rzeczy, dzieje się coś niezwykłego. Zmienia się twoja perspektywa. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach są w twoim życiu pozytywne aspekty, które zasługują na uznanie. W swoich naukach o Abrahamie Esther Hicks również porusza kwestię znaczenia wdzięczności. Wyjaśnia, że znajdując coś, za co można być wdzięcznym, przerywasz cykl oporu i negatywizmu. Nawet jeśli świat wokół ciebie nie zmieni się natychmiast, zmieni się to ty. I ta wewnętrzna zmiana pozwala wszechświatowi dostosować się do twoich pragnień. Jak zatem praktykować wdzięczność, gdy wszystko wydaje się wymknąć się spod kontroli? Prostą techniką jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Każdego dnia poświęć kilka minut na zapisanie przynajmniej trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Nie ma znaczenia, jak małe i trywialne się wydają. Prosty akt przelania tego na papier zmienia twoje skupienie mentalne i emocjonalne.
Inną techniką jest wykorzystanie chwil frustracji jako okazji do okazania wdzięczności. Rhonda zaczęła codziennie praktykować wdzięczność, koncentrując się na małych rzeczach, które sprawdzały się w jej życiu pomimo wyzwań. W krótkim czasie zauważyła znaczące zmiany. Wszechświat zaczął otwierać drzwi, o których nawet nie marzyła, co doprowadziło do ogromnego sukcesu jej książki i filmu dokumentalnego Secret. Innym inspirującym przykładem jest John Assaraf, jeden z największych ekspertów w dziedzinie neurologii, który zastosował się do sukcesu. John jest zdecydowanym zwolennikiem praktyki wizualizacji połączonej z wdzięcznością. Mówi, że w kilku momentach swojego życia, kiedy był na skraju porażki, zwrócił się do wdzięczności, aby wyrównać swoją energię. W jednej ze swoich najsłynniejszych historii wspomina, jak codziennie wyobrażał sobie swój wymarzony dom, czując wdzięczność, jakby już go miał. Po latach zdał sobie sprawę, że mieszka dokładnie w tym domu, nie zdając sobie sprawy, że kupił tę samą nieruchomość, którą widział. Wdzięczność i wizualizacja poprowadziły cię do zamanifestowania twoich największych pragnień. Wiele mniej znanych, ale równie potężnych przykładów pokazuje, jak wdzięczność zmienia rzeczywistość. Popularną historią jest historia Anny, samotnej matki, która borykała się z trudnościami finansowymi. Zaczęła codziennie praktykować wdzięczność, dziękując nawet za drobne błogosławieństwa, takie jak jedzenie na stole i dom, w którym można mieszkać. Wkrótce potem otrzymała nieoczekiwaną szansę na pracę, która całkowicie zmieniła jej sytuację finansową. Anna wierzy, że to właśnie zmiana nastawienia, oparta na wdzięczności, otworzyła przed nią nowe możliwości. Te historie pokazują nam, że wdzięczność stosowana konsekwentnie może naprawdę wywrzeć pozytywny wpływ na życie każdego człowieka. Teraz, gdy widzieliśmy prawdziwe przykłady działania tej praktyki, zrozumiejmy głębiej, jak wszechświat reaguje na twoją nową wibrację, kiedy praktykujesz wdzięczność. Prawo przyciągania działa w oparciu o zasadę, że wszechświat działa jak lustro, które odbija to, co emitujesz. Kiedy jesteś w wibracji wdzięczności, wszechświat niczym lustro odzwierciedla więcej powodów do wdzięczności. Wyobraź sobie, że twoje wibracje są jak fala. Kiedy praktykujesz wdzięczność, emitujesz falę pozytywności, pewności siebie i obfitości. Fale te zaczynają następnie oddziaływać z otaczającym je polem energetycznym, a wszechświat reaguje, przyciągając sytuacje i możliwości, które odpowiadają tej samej częstotliwości.
Dotarliśmy do końca tej podróży, podczas której odkrywamy, jak prawo przyciągania, a zwłaszcza praktyka wdzięczności, może całkowicie zmienić sposób, w jaki wchodzisz w interakcję ze wszechświatem. Kiedy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, jest to idealny moment na zastosowanie tej prostej, ale skutecznej techniki. Zmieniając swoje wibracje poprzez wdzięczność, dostosowujesz się do tego, czego chcesz, pozwalając wszechświatowi odpowiedzieć na ciebie w pozytywny sposób. Jeśli spodobała Ci się ta treść, nie zapomnij zostawić polubienia. Pomaga to w rozwoju kanału i pozwala większej liczbie osób odkryć te cenne informacje. No i oczywiście subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów.